Cześć wam, z tej strony QrChuck, jest dziś ze mną Zgredzie oczywiście Tytan.
No siemanko ludziska. No i tak. E, tak widać, oczywiście dom jest skończony przeze mnie. Ja go zrobiłem w stu procentach. Tak naprawdę ja przyniosłem wszystkie materiały. Każdy, każde tutaj drewno, każdy, każdy materiał przyszedł przez moje dłonie. I co? I QrChuck sobie wziął u merchanta Class Questa, a ja będę fighterem i wezmę sobie u Guide'a Class Questa. Uwaga. Fighter, tak. I co ja mam? Żeby, dos-, żeby być fighterem, muszę z-, użyć dwa life kryształy, nie zginąć i zabić pięć potworów korupcji. Czyli będzie spoko.
Uuu. Ja to za to dostałem nowego questa Howarda oprócz tego. Sprawdzimy go sobie. Eee, coś tam pieprzysz. Craft to sell find one Googles, co? Niezbyt ogarniam, o co chodzi. Sprawdź Zgredzie, czy masz podobnego.
Co?
Jakiego ma, jaką masz misję u Howarda?
Quest. Hey, you! Yes, you! Want to be a merchant for one night? I need that you do something for me. What you need to do is collect two lens of demon eyes, turn them into a Google snare, a, a table and a chair, and I will pay you dwadzieścia pięć procent ceny i sprzedać wszystko. Deal? <laughs>
I co, zostaniesz wtedy merchantem?
No. Ale nie, ja tego nie chcę, bo już wybrałem.
Mm-hmm.
Ty nie masz tego tam po lewej na górze, w tym żółtym pasku.
Mam, ale u mnie jest napisane, że muszę znaleźć jedne gogle i wtedy będzie coś tam...
No.
A to nie, to nie jest...
Czyli jak zrobić z dwóch lensów.
Aha. Ale to jest quest na bycie merchantem, bo to było mi napisane, że to jest jakiś nowy quest, po prostu myślałem, że to jest jakiś taki, wiesz. Dobra, wiesz co, ja wrócę tam do ciebie.
Tam ci piszę po lewej, bo ja mam...
No umiem czytać, spoko.
O! Nie, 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 masz tu craft cell? To masz?
Co? Tak, tak, tak.
No to, to, to nie jest na bycie merchantem, to jest taki, który wziąłeś sobie po prostu merchanta, bo to ogólnie są takie.
No, no to super. No to o to mi chodziło.
No, a bycie merchantem to masz osobno. Fighter, ja mam fighter class test.
E, Demolitions, witamy. Dobra, wiecie, ludki ogólnie domki są super, N P C się spawnują, a my choć...
O, powinieneś...
Zobaczmy, czy jest u niego jakiś quest w ogóle.
Nie ma, nie ma. A ty powinieneś mieć po, napisane w, w swoich questach y, merchant class test, masz?
Nie ma? Mm, quests.
Ale nie, tam po lewej na górze.
Yy, nie, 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 to ja merchanta nie mam, ja mam akolitę.
No, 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 akolita, o to mi chodzi.
Chodźmy Zgredzie do jaskiń, ja muszę zabić tam zombiaki. Aha, zombiaków nie ma w jaskiniach.
A ja muszę z-, użyć dwa life crystale, to może znajdziemy dla mnie akurat.
No, no to przy okazji chodźmy do jaskiń.
Dobra.
Tylko że mi się tu jaskinie zginęły.
Tutaj tu już chodziliśmy.
Aha, bo ja wlazłem do mojej kopalni kamienia.
A, nie pokazałeś, nie pokazałeś mi broni nowej. Znalazłem takie, zrobiliśmy sobie takie magiczne.
Ale to już pokazałeś w poprzednim odcinku.
Jak to pokazałem?
No tak, naprawdę.
Ja mam słabą pamięć. Boże.
Ej, idźcie z takim zgredziem, co tu można zrobić z nim?
Ale zaraz pokazuję... A no, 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 bo fajnie to się depiluje, no pamiętam jak mówiłem.
No pokorzyłeś. Co to się dzieje? Underground nam się zmienił, aha.
No, no myśl. O, perle.
A, Underground Caverns, jeszcze trudniej. No dobra, powiedzmy, że się jakoś zaliczam do tego.
Tu byliśmy.
Coś zaczęło dziwnie szumieć u ciebie, Zgredzio.
Tu byliśmy. Ja... Tu też byliśmy. Zombiaka słyszę.
Nie, to na pewno... <gasps> Czekaj, srebro!
O, moja mama odkurza ten, ja chyba się wyciszę teraz.
Przyjrzyj się, Zgredzio, ile srebro. Nie, nie, to nie słychać aż tak bardzo, nie ma problemu.
No zaraz tutaj przyjdzie, <laughs> będzie słychać. To się wtedy wyciszę.
No to wtedy możli- możesz już. Kurczę, no. Szkoda. Zgredzia nie będzie słychować.
A to na chwilę.
Unsub.
Zaraz ją, zaraz.
Nie ma na chwilę. Unsub i koniec. Dobra, e, tutaj mamy jeszcze koper. Kopra też skop. Aaaa!
What? Ej, pamiętasz, jak tutaj nas już zabiło takiego dziwnego?
Dzięki. Nie, nie mam pojęcia, ale możliwe, że to było akurat to. No dobra, powiedzmy, że spoko.
Nie, nie, to nie było to, to był jakiś beetle, jakiś żuczek.
A, no tak, to <laughs> drugi odcinek, potwierdzone info. Tysiąc coś H P, przeżyj sobie z nim, bardzo fajne.
<laughs> O, teraz chyba słychać.
Zbalansowana gra. Nie.
Dobra, ja się, nie, ja tam, bo to już, ja już, to już bardzo dobrze słychać.
No dobrze.
No, no to, no.
No to ja będę musiał komentować sam, Zgredzio wróci później najprawdopodobniej. Jej, Zgredzio has leveled up. Dobrze, i mamy tutaj teraz jeszcze coś chyba zlagowało, dobra, żyjemy. Złoto jak zawsze na propsi. Ja jeszcze wyjdę tam do góry. Bo ja jestem ninją skaczącym, więc mogę tutaj sobie poskakać. Może znajdziemy dla Zgredzia jakieś serduszko. Znaleźliśmy tu na pewno tylko złoto na razie. No, to złoto też jest spoko. Nie widziałem, ile mam H P. A, Zgredzio, wróć tam. Tam jest złoto i, i złoto, tylko że w formie pieniążków. No i powiem wam szczerze, naprawdę zaczyna mi się podobać ten mod, ponieważ no już się misje zaczynają, wszystko w porządku. Oj, tam level straciłem, co z tego. E, gdzie ja muszę iść? Level dostaję za to, że zginąłem? Dziwne. A, spadłem, dobra. Never mind. Aha, za zabicie nietopera, który ma jeden H P. No bo to jest tak, wiesz, dostajesz expa po prostu. Dobra, już zbijam tam do ciebie. Jestem. Już cię słyszę. Oj, co mnie tam zabolało? Dobra, krytyk. Żadnych zombiaków tu nie ma niestety, więc sobie nie poradzę z tym. Z tą misją. Na razie poczekamy po prostu do nocy. W nocy będzie ich multum naprawdę. Jeśli oglądaliście odcinki wcześniejsze, to musicie o tym wiedzieć. Nie możesz zginąć, to masz w misji. No to... To chyba dopiero... Ale nie wiem, jak to ci się zaliczy, bo u mnie pogadanie z Guide'em się zaliczyło, mam to na zielono.
To nie wiem, do kiedy masz tak nie ginąć. Trochę niesprecyzowany. Błąd autora. Aż nie zginę. A jak zginiesz, to co, ci się zaliczy, bo nie zginąłeś przez ten czas, do którego zginąłeś? Stary, przyjdź tutaj. Wiesz, ile tu jest żelaza? To po prostu będziemy mieli chyba już załatwione z główki, mamy te e, zbroje i w ogóle. Czemu ty nie podskoczysz, tylko tak jakoś budujesz? Patrz, ile tu kopania, ziomek. Dobra, skop to ja się dostanę do tego wyższego. Nice. No dokładnie. Tyle to ja w normalnej Terrarii raczej nie widziałem. Nice. Nice, cyce, hehehe, śmiesznie. Dobra. Sobie zbudujemy kładeczkę. Ale troll. Nie mogłem zmienić broni, no bo stracę level, w ogóle nie będę mógł tego. Nie, no po prostu ten ma już piętnasty, ja czternasty ledwo na początku, bo... Bo ginę! W ogóle licznik śmierci niedługo wstawimy w to. No i co, no i co, no i co, no muszę iść znowu tam, naprawdę. Nie no, nie chciałoby mi się chyba. O! W idealnym momencie chyba skoczył. Mogę stąd wyjść, Boże. Climbing gówno, nie lubię. No, chociaż czasami się przydaje. O, pułapka, już się zesrałem. Wyskoczyłem jak taki szczwany lis. W ogóle miałem być złodziejem, ale myślałem, że akolita to jest bardziej taka ninjowa klasa. No, właśnie. Następny odcinek nagrywa z Gredzie, bo właśnie też miałem mówić o tym, żeby mógł nagrać któryś z tych odcinków, więc fajnie by też było tak z innej perspektywy zobaczyć, jak to wygląda wszystko. A poza tym właśnie miałem być złodziejem, ale jak już zostałem tym akolitą, to już powiedzmy, że będę akolitą, a złodziejem nie będzie nikt. Zgredzio będzie merchantem. Czy tak? Tak masz być merchantem, Zgredzio? A żeby stać się złodziejem, trzeba iść do e, staruszka, który zmienia się w e, tak zwanego szkieletrona. Koło dungeona. Yeah. Dobra. Złotko. Uwaga, bo u góry coś jest. Nie wiem, czy to nie jest kamień. Nie, raczej nie, bo tu nie ma pułapki jakby, żeby spadła. Po prostu jakaś tam inna jaskinia. Another! Okej, jeszcze tu jest silver. Naprawdę, teraz myślę, że już będziemy mogli sobie spokojnie zrobić zbroję, przynajmniej z żelaza. Wolałbym jednak z silvera, ale... No, coś tam na start musi być. Fighterem? Oj, przepraszam, bo merch od mercha... O kurde, ten żuczek! Zgredzio. Zgredzio, tam jest żuczek. Ja tam nie chcę. Boję się żuczka.
To mnie spróbuję skopać, to cię zabiję chyba. Zostaw mnie, zostaw mnie! Żbiku. Dobra, tam już nie mam. Nie, no idzie do mnie! Fuck! Jaki on ma... Ile on ma H P? Sto coś. Zgredzio, nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Zabiliśmy go, jej. Dobra, tu jest pułapka, to uwaga. Wejdźmy teraz może tu. Fuck, fuck, nie widzę nic. LOL! Mm, Zgredzia chyba uruchomił jakąś pułapkę, ja uruchomiłem pięćdziesiąt innych jeszcze pułapek. Nie mam pojęcia, co się dzieje, wracam tam. Tak, uruchomiliśmy jakąś potężną pułapkę, naprawdę. Chwileczkę. Myślę, że jak zrobię troszkę świeczułek, to mi się przydadzą, bo tutaj jest trochę kopru. Jakoś ten koper będę mógł wykorzystać, myślę.
Dobra, wróciłem. Ej, patrz, wywaliło mi misję, nie? Więc już wiem, o co tu chodzi, patrz. Gdybym na przykład zebrał te dwa kryształy i bym zabił te pięć korupszonów, nie?
Mhm.
Albo na przykład, nie wiem, zebrałbym dwa kryształy i bym zginął, to na nowo bym musiał to robić.
Aha.
No, to jest właśnie takie, że mam to zrobić, to to mi pisze, ale nie mogę zginąć.
Przynajmniej wiesz.
Teraz zginąłem i musiałem na nowo wziąć questa.
To może... Aha, bo to musisz zdobyć dwa serca, czyli ja je wykopię, to też się będzie liczyć?
I, i zabić pięć potworów korupcji. Wy, ja, wykopać możesz, ale użyć ja muszę.
Aha, no dobra, właśnie o to mi chodziło.
No. To gdzie ty tam jesteś?
Dobra.
Stoisz ty tam w miejscu, czy co? Bo ja nie wiem, czy ja mam laga jakiegoś.
Yy, nie, ja tu chodzę, tylko że tak, wiesz, kopałem po prostu, to się za bardzo nie przesuwałem. Walczę tu z potworami.
Powiedz mi, gdzie ty jesteś. A ty jesteś tam nisko, tak?
No czerwona drużyna Zgredzio, od czegoś to jest, ziomek.
No wiem, że tam jesteś, ale nie wiem, jak tam dojść. Czekaj, tędy. O, dobra.
Złota skrzynia. Powiem ci szczerze, że złota skrzynia mnie cieszy.
Mhm, to spoko.
Dobra, i mamy flareguna w niej.
O.
Dynamit, flary.
A to nie, to, to nie jest The Forest. <laughs> Flare gun, nieskończoność ammo i T P.
No nie, nie, nie. Boże, ile tu w tych jaskiniach jest pułapek.
Tutaj, ale głupie, ale no, nie są pułapka prawie.
<gasps> A to co?
Trzeba uważać.
Co to jest? Patrz, Zgredzio. Oj.
Nic. Uwaga, ja...
Dziwne, ale coś dziwnego.
Ty idziesz pierwszy, bo ja nie mogę zginąć, okej?
Ale widzisz, ile tu tego wszystkiego jest? Ja myślę, że powinniśmy zrobić...
Mam pomysł, jak to zrobimy, żeby nie zmarnować misji, czyli zbierzemy te dwa krysztale, ale jeszcze ich nie użyję. Dopiero ich użyję, gdy zabiję te, te pięć monsterów.
No właśnie.
No.
Brawo, Zgredzio. Miałeś dobry pomysł.
<laughs>
Zginąłeś, Zgredzio.
Bo zamiast bić z mojego Bonesworda, to biłem z Magic Sticka.
Dobra. Ja ten koper wykopę. I zaraz wrócimy na górę. Zgredzio, czy już jest noc?
Mm, już się robi noc.
Dobra, no to szybko wykopiemy. I ja zbijam robić misję moją do, do bycia akolitą.
Mm, potrzebujemy zdobyć dwa kryształy.
Jej, jak to dwa kryształy.
No dwa H P kryształy, nie?
No to dobrze, no to ja zrobię tą misję z dziesięcioma i wrócimy do jaskiń.
To z dziesięcioma.
Yy, z dziesięcioma zombiakami, muszę ich tyle zabić.
A, to easy.
No, no, lejcie, zrobię.
Dobra.
Taką misyjkę.
My, myknę do ciebie. Mm-hmm. Ty kim to tam będziesz? Akolitem?
I ja będę akolitą, nie wiem do końca.
To będziesz healował, tak jak w internet.
No właśnie widziałem z tego, że nie, nie o to chodzi, że on healuje. Tylko że wykorzystuje siły witalne.
No to, to, to. No to fajnie.
Czyli taki trochę jakby też ninja, niech będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle jak ja widziałem jego ikonkę, to wyglądała jak ninja, więc... Więc to jest ninja. Gdzie ty tam poszedłeś, Zgredzio?
Po, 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 po.
Chyba nie w tą stronę.
Ja idę w inną stronę.
No właśnie, ziomek. Troszkę się pok- pokabaciłeś.
Nie, ja tu specjalnie idę. Może i w innym miejscu może znajdę, wiesz.
A ty.
E, no, serduszko.
Ten bumerang mi się bardzo podoba. Chyba będę używał go jako pierwszej broni. Kurczak, leveled up. Unpleasant jeszcze on jest. No ludzie. Po prostu broń idealna dla mnie.
Fajnie wiedzieć, że ty masz, a ja nie mam ustawień tego.
Czego?
No gdy wchodzę w settings, N Terraria settings, ja nie mam tego.
To nie wiem czemu. Wiesz co, Zgredzie, ja wróciłem na chwilkę do domu, bo teraz mi się noc zrobiła, to już będę chciał, wiesz, pozabijać tych zombiaków.
Muszę sobie raz chrupnąć, bo mnie korci.
A chrupnij sobie, Zgredzie ma ci, ci chipsy. Dobra, a ty masz tu jakieś śmieci. Mogli, moglibyśmy mi posprzedawać coś, więc spoko by było. Dobra, shop, co tu? O, flary nam się pojawiły, niebieskie, zwyczajne. Spoko.
To fajnie.
No, całkiem porządny. Efekt. Yy, gdzie są moje zombiaczki? Czemu jeszcze nie widzę zombiaczków nigdzie? Plus, y, może mi się... Jak się kraftowało okulary?
Wiesz, co mi się podoba ten mod? Bo patrz, gramy sobie... What to?
Co?
Z góry spadło na mnie czterech zombich.
O, zombie? Czy szkielety?
Szkieletów.
No to rozróżniaj, Andrzej.
I podoba mi się to tak, że gramy sobie normalnie na survivalu, nie? Ale wiesz, z, z dodatkami, to jest spoko.
No, bardzo fajnie mi się gra. Dobra, czy z okulary robiło się przy tym? Bo coś mi się kojarzy, że robiło się przy krześle z tym.
Elektrycznym. Ej, patrz, ja mam fajnie, bo jak sobie puszczę tą Titan Rage'a, nie?
Na pewno.
To wszystko mi się wokół świeci.
Mhm.
I widzę. Nawet pod wodą widzę.
Dobra. Do... To w sumie to jest spoko. Ej, porządny skill.
No.
Dobra, flareguna sobie...
<gasps> Co? Lag był jakiś.
Zginąłeś, bo pirania, a nie lag, już tam nie gadaj głupot. Dobra, throwing knife sobie zostawimy, jako że jesteśmy ninją. To nam niepotrzebne, bomby sobie zostawimy, glowsticki zostawimy. To, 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 o, to statuetka. Czemu nie ma nocy?
Gdzie jest White?
Guide jest tutaj. Gdzie ja jestem akurat? Więc całkiem fajnie też. Dobra. I przepalmy, co mi tutaj zostało. Czemu ja nie mam w ogóle kopru?
You can no change class.
Ej.
You shall not pass.
Gdzie cały koper, który wykopałem?
Mm, nie wiem.
A, dziewięćdziesiąt osiem jest w skrzyni, spoko.
A może zrobimy osobną skrzynię na ten. Mam drugą.
To później zgredzio, bo wiesz, no, no możesz w sumie, tylko że wiesz, że najpierw muszę to...
Na same rudy.
To jest po prostu początek, więc ciężko tak ogarnąć.
No.
Ej, czemu w ogóle nie ma zombiaków? To mnie ciekawi. Bo przydałyby mi się teraz właśnie.
Mm.
Nie powiem, że nie.
Poczekaj. Aż będzie zwiększony... Mm, Nightmare będzie. Koszmar.
Nightmare mówisz?
Wtedy będzie zwiększony przyrost mobów.
Bo w sumie teraz nie widzę, żeby było nawet, że noc co się, coś się spawnuje. Chyba że po prostu siedzimy w domu i dlatego. Dobra, zaraz sprawdzę, sprawdzę, co tu mogę ciekawego zrobić ponownie. Raczej nic. Tylko zbroję możemy zrobić z tego. Z kopru. A czy jak dołożę sobie... Otwórz na chwilkę, jak możesz. Dzięki wielkie.
Proszę.
Bo chciałbym dostakować i zobaczyć, co z tym możemy zrobić teraz. Jest nowa broń. Nowa zbroja. Nie, to jest tarcza.
Jak jestem głupi. Hetko, nie? Nasz widz. Pisało, że gra w Terraria, <laughs> ja przeczytałem, że gra w Tereda. <laughs> Hetko Tereda.
Zgredzio jest nowy miecz. Mo- może sobie zrobimy, co ty na to?
Nowy mieczyk jaki?
E, pięćdziesiąt jeden damage'a, dziewiętnaście critical strike'a, average speed, strong knockback.
Lepiej mi daj to i sobie wolę sam zobaczyć, jak on wygląda. Bo tak to wiesz.
To ja sobie go zrobię.
Dobra.
I jeszcze jest nowa tarcza. Zrobię go sobie i dam ci resztę irona. I trochę drewna, bo do niego drewno też jest potrzebne.
Iron Shield nawet jest.
No tak, ale ta iron mi jakoś się niezbyt podoba.
Frying Pan? O co ci chodzi?
E, zaraz ci to pokażę, bo mam to w ręce.
Frying Pan, tak?
Tak.
To nie jest miecz, to jest patelnia.
Jesteś patelnią.
Frying Pan to jest faktycznie patelnia.
Jakie to jest fajne! Dobre to jest, Zgredzio, dobre.
O, ma większy damage niż ten Bone Sword. Znaczy ten sam damage, ale ma większy krytyk.
I szybszy jest, i większe jest.
No, lepsze jest niż Bone Sword, no to wywala.
Lepsze, o wiele jest lepsze. No taki żelazny, porządny mieczur.
A rozumiem, że to jest patelnia.
Ty jesteś patelnia.
No to jest patelnia, no frying pan to znaczy patelnia.
Zgredzio, czemu nie ma nigdzie zombiaków?
Mm.
O!
Ej.
Jest! Jeden. Dobra, dziewięciu jeszcze.
E, to chodź w lewą przy okazji, zabijemy może pięć monsterów korprzy. Ale nie, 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 bo to się nie opłaca, musimy na początku.
Nie, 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 wiesz, o co chodziło. Z tym serduszkiem.
Tak, zginę, zginę od razu i co?
I słabo będzie, słabo.
I znowu będę musiał je zabijać.
Dobra.
To damage.
O fuck, corruption! Gdzie ja poszedłem?
Ej, jesteś czerwonych! Znaczy jesteś, no ale ja cię nie mam na w drużynie. Chyba nam ex nie leci, gdy nie jesteśmy w drużynie.
Yy, jak nie jesteśmy tak na wystarczająco daleko. Jak widzisz mnie tutaj, jak masz tego po boku tam, co mówiłeś w pierwszym odcinku, że...
O, teraz.
Nie zabijaj mi zombiaków, jak widzisz, okej?
Tu jest.
Zostaw mi go.
A czekaj, ja bym ja go zabił, to co?
Dziewięć zombie, nadal mam dziewięć.
Ja muszę zabić pięć tylko corruptionów, no to to będzie łatwo.
Ej, ale czemu mi ich nie zalicza, tych zombiaków?
Jeszcze tylko cztery.
A mi jednego tylko zali- zaliczyło, stary.
E, nie wiem.
Hmm. Możliwe, że trzeba zabijać tych akurat takich, co były w Terrarii na początku z tym skórką taką podstawową do zombiaka. Bo teraz się trochę pozmieniało w jeden dwa, a możliwe, że mod nie współgra z tym do końca.
No.
Dobra, czekaj, zombie tu jest, zobaczmy.
Jeszcze jednego muszę zabić. Co ja poziom wbiłem? Chyba poziom. Dobra, zabiłem wszystkie potwory, nie?
Jaki on jest mocny.
Teraz nie mogę zginąć. Ej, pomocy. Zaraz zginę.
No, zabiłem go i nic. No nie! Czy ja naprawdę muszę zabijać te początkowe zombiaki?
Serio?
Nie, zabiłem jakiegoś innego i też jest osiem. Chyba że tamte są po prostu zbyt mocne, jakieś lepsze zombiaki ulepszone, wiesz. Bo dwa mi na razie zaliczyło jedynie.
Możliwe, może tak być. Je, mi już wszystkie, tylko muszę teraz zdobyć te dwa kryształy i tyle.
No bo ty miałeś potwory na korupcję, a ja mam zombie, nie wiadomo, czy tu się jakoś tam nie pomieszało i to jest głupie. Ale jak będziesz widział, to mów, bo mi się naprawdę to przyda. A jest tu jakiś szkielet, ach. Na, szkielet to akurat niezbyt fajnie.
Exp nam leci, więc spoko jest.
No to wystarcza też. Dobra, wiesz co? Bo jeszcze możemy zrobić te okulary.
O, widzisz? Ej!
Co?
Y, no, trzeba mieć lensy, ale mam już mnóstwo.
Lensy mam! Mam lensy, tylko że właśnie nie wiem, przy czym się je robiło, bo pamiętam, że coś się robiło.
Też mam.
Czekaj, bo z... idą dwa zombiaki. Za tego dostałem, za tego też.
No to spoko.
Chyba że to muszę na foreście zabić, bo tam wszedłem gdzieś dalej, może dlatego. Dobra, poczekaj, a nie, to szkielet, fuck.
Możliwe, że o tym.
Dobra, wychilujemy się czymś. Aha, ja w ogóle mam statystyki do rozdania.
Tu jest taka o... Ej, tu jest, patrz. Masz? Ej, ja też mam dwa faktycznie.
Dobra, czekaj, zombie.
Inteligencja, magic damage, maga, nie, ja nie będę, ja będę fighterem.
Jeszcze pięciu.
Więc witalność i siła.
A ja jako on potrzebuję chyba trochę dexterity i agility. Więc sobie rozdam. Jeszcze raz do dexterity, spoko. Podoba mi się, tylko że niestety dzień mi się robi.
Patelnia!
Dobra, zombie, chodź.
Patelnia na poziomie.
Jeszcze czterech, szybko. Nie zabierajcie mi sk- Jest zombie. Jeszcze o, trzech. Co on zrobił? Teleportował się u mnie ten ziomek. Dobra, słyszę po lewej zombiaka. Gdzie ty się kopiesz tutaj w ogóle?
No, chodź, kopiemy się po, może kopalnię znajdziemy.
A może poczekaj, aż ja sobie zaliczę exp z tego i... Dwóch jeszcze. Zabiłem ich właśnie.
Masz?
No przecież przed chwilą zabiłem tych dwóch ostatnich i mi nie zaliczyło ich.
Aha.
Walnę, walnę po prostu. Nie mogę.
Nie, to jest nawet niepotrzebne ta lina, przecież mamy te.
Dobra. Jest tylko jeden jeszcze. Tylko wiadomo, pewnie to będzie kolejne osiem.
Zobaczysz sobie skiny.
No, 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 jeszcze jeden, proszę, wbijaj na rejon. Zombie. Jest! Słyszę, słyszę, słyszę. Tylko z której strony idzie? Jest! Idzie, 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 idzie. Nie uciekaj, nie uciekaj. Jeszcze jeden! A, ta misja.
<laughs> Kurczak.
O nie, jest, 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 jest. I... No pff, o co chodzi?
<laughs>
Przecież już bym był półtorej akolity.
Skrzynia.
Jak to... No nej. Oszukali mnie.
Ej.
Za chwilę dzień. Jak cię bije zombie, to go oszczędź.
Ej, tu są pochodnie, what the... Czemu myśmy, jak myśmy, którędy my tu byli? What?
Nie wiem. Mi się mapa zresetowała.
A, tędy my byli.
No nie, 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 nie.
Już wiem, którędy byliśmy. Ta patelnia to niezła jest.
Jeden zombie. Poważnie, nie będzie go nigdzie. Znaczy, pewnie jakby był, to i tak by nie...
<laughs>
No i nie ma. Dzień. Dzień dobry. Ba- bardzo fajna. Nie lubię tej gry.
Spoko.
No kurde! Aż sobie... Nie, usta- ustawiam sobie noc.
Czemu? O! World level, zobacz. Ej, world level, widzisz? Kurczak.
Dobrze, widzę, tylko chcę jeszcze...
Kurczak.
Chcę jeszcze sobie zrobić tą misję dzisiaj, więc... Znaczy w tym odcinku. Więc, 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 więc poczekajcie.
No, zdałeś, cheaterze?
No wpisałem noc, tak. Ale to tylko na zasadzie, że chcę jednego zombiaka dobić, bo już zabiłem ich osiemdziesiąt i mi nie chce zaliczyć.
Jak? Dobra.
Sfeloza.
To jest błąd autora. Może pozwalam.
Błąd autora, dokładnie. Błędy autora trzeba wykorzystać. No dobra, gdzie są zombiaki? Zapraszam. Zombie bombi, zombie bombi, zombie bombi, je. No ludki, proszę.
Widzę jaskinię.
Jest.
Widzę, widzę, świeci się coś. Coś niebieskiego, jestem coraz bliżej, coraz bliżej.
No nie rozumiem.
I...
Nie rozumiem tego.
A, i myślałem, że to serca, to jakieś, a to jakieś dwa jądra.
No, szkielet, super. Już zabiłem kolejnego zombiaka, nic. Wal się, kurczak. Po co, po co ci bycie akolitą?
<laughs> Zbieram soma silvera.
No proszę, zombiaczki, chodźcie.
Ej, wiesz co, musimy sobie zrobić lepszy, jednak lepszy kilo. W takim zwykłym podstawowym to się tak głupio kopie.
No to możemy zrobić na przykład złote.
O, mushroom, mushroom.
Masz rumbają?
O kurde, od dwudziestego szóstego do trzydziestego pierwszego tego poziomu.
No to może je zostaw na razie.
Bo jak tam wejdę i zginę, to już się wkurzę. Które mają szkielet? Piętna, level piętnasty, damage pięćdziesiąt pięć defense.
Ej, coś mi się wydaje, że to jest coś zepsute. Mocno. Nie, że coś, ale już zabiłem tyle tych zombiaków, że... Że mnie chce szlak trafić. Ja nie jestem nadal akolitą. I coś mnie tu dziwi, więc zobaczymy, jak to będzie. Może mi się poza odcinkiem uda jakiegoś przypadkowego zombiaka trachnąć i akurat mi się wbije, a jeśli nie, no to przykro mi, ale nigdy nie będę akolitą. <laughs> Nigdy nie będę, ostatni zombiak.
Będzie. Nie, żuk, żuk, żuk! Nie, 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 tylko nie żuk.
Jest! Jest, działa. Działa, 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 działa.
No nie!
Dobra, Zgredzio. Chwila prawdy. Mam pogadać z y, Catherine. Z pielęgniarką. I zobaczymy, co z tego będzie.
No. By dostaniesz nowe skille.
Jest! Proszę bardzo. I Acolyte level up.
Przeczytaj je.
Jestem akolitą na poziomie drugim. Jak ja teraz wysoko skaczę w ogóle. Dobra. Klas. Są. Wow!
Mm, czytaj.
Ile ja mam? Heal to mogę użyć już. Undead Banishment. Increase damage. Ale przeciwko tym nieumarłym potworom mam większy damage.
Mhm.
Jakimś innym przeciwko demonom.
No.
Jak będę używał magiczne i te klaby, czyli to nie jest, to jest mace. Klaby to są te takie okrągłe, co się bije. Heala mogę używać. Jakieś tam blessa.
Co ja robię?
Czyli mogę was coś tam.
Nie wziąłem nawet tego questa.
Hidden enemies.
Bless? Bless to jest yy, ten. Święty.
Takie poświęcenie, pobłogosławienie, coś takiego. Teleportację będę miał potem, o, też fajnie. Dobra, jak na razie mogę sobie rozdać coś takiego jak heala. Kombata? Nie, nie mogę tego dać, czemu ja nie mogę tego położyć? O co chodzi? No co jest? Akolit level czwarty, nie mogę przełożyć skilla. Aha, dobra, już czaję. Trochę zrąbałem teraz. Dobra, czy teraz to mogę przełożyć? Aha, to są chyba skille, których się nie używa tak.
Pasywe, piszę ci.
No. A tego, co akurat mogłem, to nie dodałem punktów, bo pomyliło mi się. Dobra. No to ogarnięte. Teraz muszę kolejną misję zrobić okulary.
E, dla mnie teraz misję.
No to pomożemy Zgredziowi.
Później zrobimy razem okulary.
A jak na razie bardzo wam dziękuję za oglądanie. Był ze mną Zgredzio.
Jeszcze muszę mieć kasę, hello. No.
No to ty zrobisz w następnym odcinku Zgredzio.
Mhm. Który, który już wkrótce będzie fighter.
Fuck yeah! Jak widzicie, co drugi dzień wstawiamy. A co inne dni są inne gry, więc Terraria na, znowu jest na pierwszym miejscu. Oczywiście, jak to kiedyś było z Multi. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że go skomentujecie, zlajkujecie, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujecie kanał.
No.
Był ze mną Zgredzio, który jest przyszłym fighterem.
Tak, byłem. Mm, fish.
Yeah!
Gdy zdobędę trzy serca. O, Nightmare jest!
No to dobrze.
No.
Dobrze. Dobrze.
Masz też Nightmare?
Tak.
No to fajnie.
Do usłyszenia. Pa, pa.
Pa!